Otwieram 38. uroczystą sesję Rady Miejskiej w Tuchowie. Szanowni Państwo, 2 listopada 1340 roku w Krakowie król Kazimierz Wielki nadał opatowi Bogusławowi przywilej na zmianę w Tuchowie prawa polskiego na magdeburskie. W roku 2010 obchodzimy 670-lecie nadania praw miejskich Tuchowowi. Również w tym roku obchodzimy 700-lecie urodzin w Kowalu ostatniego z rodu Piastów, króla Kazimierza Wielkiego. Dzisiejszą uroczystą sesję Rady Miejskiej pragniemy zainaugurować obchody 670-lecia miasta Tuchowa. Stwierdzam zgodnie z listą obecności, że w sesji bierze udział 15 radnych, a więc obrady są prawomocne do podejmowania uchwał. Przedstawię porządek obrad. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci, odczytanie aktu nadania praw miejskich. Punkt czwarty, wystąpienia burmistrza i przedstawienie harmonogramu obchodów 670-lecia Tuchowa. Punkt piąty, podjęcie uchwały w sprawie ogłoszenia roku 2010 rokiem obchodów 670-lecia Tuchowa.
Punkt szósty. Wykład doktora Andrzeja Mężyka, krótka biografia króla Kazimierza Wielkiego w świetle historii Tuchowa. Punkt siódmy. Wykład profesora doktora habilitowanego Andrzeja Meissnera, rola Uniwersytetu Jagiellońskiego w rozwoju nauki polskiej. Punkt ósmy. Wykład ojca Zygmunta Galocha, prepozytura benedyktyńska w Tuchowie w latach 1460-1821 z opactwa świętych apostołów Piotra i Pawła w Tyńcu. Punkt dziewiąty. Wystąpienia gości. I punkt dziesiąty. Film o Tuchowie. I 11. Zamykamy obrady. Proszę teraz pana Mariusza Rysia, burmistrza Tuchowa, o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zacni goście, Szanowni Państwo. Tak zostało powiedziane, inaugurujemy dzisiaj obchody 670-lecia nadania praw miejskich Tuchowowi. Ksiądz Kazimierz w swojej homilii powiedział, że nie zawsze można było obchodzić te uroczystości. 20 lat temu Tuchów bardzo hucznie świętował 650-lecie nadania praw miejskich. Dlaczego zdecydowaliśmy się teraz, aby 670-lecie miasta ponowić te obchody i rozłożyć je przez cały rok? Otóż Tuchów jest członkiem Stowarzyszenia Miast Kazimierzowskich, które powstało w ubiegłym roku i to stowarzyszenie ogłosiło rok 2010 rokiem Kazimierza Wielkiego. Ze względu na okrągłą 700. rocznicę urodzin tego króla. Zbieg tych dwóch wydarzeń zainspirował nas do tego, aby uroczyście obchodzić rocznicę powstania miasta. Dodatkowo, co zostało wspomniane także podczas homilii, to rok świętego Jakuba, a Tuchów, siedziba władz miasta, to parafia świętego Jakuba. Chcemy również, obchodząc ten rok, zainaugurować powstanie tradycyjnych już w całej Europie szlaków jakubowych, tutaj w mieście.